Cześć, witajcie. Z tej strony Glizdor. E, ze mną jest ekipa e, Bebuch, Asiolina i Benocz, Beny, tak zwanie. E, jesteśmy na serwerze Youcraft i teraz tak, będziemy niszczyć tą oto mapę przepiękną, którą żeśmy budowali przez ostatni tydzień.
No siema.
Yeah, banzai. Ała.
Oczywiście Bebuch i ja nagrywamy.
<laughs> Ej, za mało miejsca tu jest.
No i my już jesteśmy spakowani do takiej drogi, żeśmy to zrobili, że mniej więcej na najpotrzebniejsze rzeczy zabraliśmy ze sobą i jesteśmy gotowi na przeniesienie się na mapę drugą, e, która będzie nowa.
No trochę za mało.
Czemu jest przeniesienie?
No, ze względu na to, że tutaj był, była to wersja preview
Właśnie, Bebuch powie.
Dobra.
jeden dwa, a my zaktualizowaliśmy klienty do jeden dwa trzy, no to niestety trochę nam się, że tak powiem, mapy zbugowały i mamy wciąż problemy z Netherem, także e, to jest taki przedsmak, to jest taki przedsmak przed przejściem na kolejną mapę, przed modyfikacjami kolejnymi na serwerze, także
Nether strasznie laguje, ledwo co można chodzić.
Właśnie.
ni
E, nasi koledzy
Dobra.
nic, nic nie będzie takich problemów, że no.
jeszcze nic nie wiedzą o tym, coś, znaczy wiedzą mniej więcej o przeniesieniu, ale nie ma ich na razie na tym serwerze, więc my spalimy to, co my wbudowaliśmy, a oni sobie zrobią to, to później, co, to co oni będą uważali za, za dogodne na
A.
Aha, po...
tym serwerze.
Dobra, to już może
Dobra, to czy
No i
<laughs> Benny
idą pierwszy? Czy idą pierwszy?
Asi idą pierwszy, bo Asia...
Papier, nożyce, kamień?
Glizdora!
Nie, Asi pierwszy.
Gizdora. <laughs>
Nie, ja wiem kogo, wasz pierwszy, bo wy tak już nie, niecierpliwości cały czas.
No dobra, my żeśmy zbudowali domek pierwsi, także powiedzmy, że
Taki przywilej. Dobra, ja podpalam od środka.
zaczniemy, no. Dobra, to, je, to ja odpalam od zewnątrz.
A.
Yeah.
Ej, macie, macie szczęście,
O!
No.
że nie pada deszcz.
No. Banzai!
No, w sumie racja.
Banzai!
Cały sufit podpalony.
Dobra, włożę coś w twoje ręce, że...
Dobra, jest. Okej, dobra, zostaw, już zostaw to. Już się jara.
Banzai!
Aj. Czemu?
Banzai!
Ale T N T działa!
<laughs>
Można to wszystko T N T.
Nie, ale nie, fajnie, fajniej, fajniej spalony będzie.
Nie, to jest drzewa, to wolimy ten. No.
Bo skrzynki zostaną w powietrzu, drzwi też.
A mój szale? <laughs> Jak to wyglądało?
Oj, ja przecież ten zostawiłem, do ten, yy, stół alchemiczny, ale mam trzy blazy, tak.
Ale się jara!
No to już teraz zostaw.
<laughs>
Takie rzeczy to nie ma sensu przenosić.
No dobra, dobra.
Banzai. Co kogo?
Nie ma sensu. Jak się jara.
Ale wy mieliście drewna. Ja to ściąłem przynajmniej, to swoje
Yeah.
Jaram się, jaram się.
drzewa.
No, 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 no.
Iha!
A jak się podpala. A, jak kurde, jak się pali las, albo coś się stanie, że kurczę chce, że naprawdę się nie chce, żeby się spaliło, to się jara błyskawicznie.
Ładnie się pali.
Że momentalnie, że nie wiadomo co pierwsze gasić, a teraz to mam się, mam wrażenie, że tak wszystko wolniutko.
No.
Tli się nieźle.
Ja powiem wam szczerze, że nawet konkretnie się to pali.
No, kiełbasę bym sobie nawet upiekł.
<laughs> Ej, dawajcie, ej, ja mam patyka. <laughs>
Nie działa.
Benny, masz tam jeszcze trochę kiełbasy? Albo ryby nieprzesmażonej?
Co to? Nie ma kiełbasy.
Po co ja, po, po co ja mam?
Ej, nie mów, nie mów mu, on nie ma kiełbasy.
<laughs>
<laughs> Jaka pałka? Ej.
Ej, on nie ma tej pałki.
<laughs>
Ej, ale on ma tą pałkę złotą taką.
E, to słaby.
Aha.
No bo nie ma swojej kiełbasy.
Ulala.
Bebuch, wy...
Glidor.
Benny, wyciągaj tą pełną kiełbasę.
Ty świnio.
Benny, dawaj spodnie. <laughs>
No bardzo śmieszne.
No ty, ej, no ty, no dla mnie fajnie, bo potem lata sobie pod tobą dziary.
Podglądać chciałeś.
Ej, dobra, to teraz...
Bebu, w ogóle co wy się tak pokazujecie wszyscy w zbrojach?
To...
Ja lubię pokazywać swój skin.
No nie!
Nie, bo nie chciałem się zajmować już tego wszystkiego.
Ej, no bo ja...
I tak tam skrzynię zostawiłem.
No, ja... A poza tym ja nie mam miejsca.
Że Asia, Asia, ty nie masz zbroi jak coś. <laughs>
Widziałeś mnie kiedyś zbroi?
Już myślałem, że skrzyni.
Ja mam co jedyne to są te buty, a zbroi nie mam.
No właśnie.
Ej, ja się domku całego się nie da spalić, więc trzeba pod, podstawić T N T.
Ale wy jesteście już u mnie w domku?
<laughs> Nie.
Jeszcze podpalamy ten domek. On musi co spłonąć cały.
No to później robimy Glizdora, mój idzie na koniec.
No dobrze.
Bo on będzie w sumie najszybszy do spalenia.
Moi widzowie będą wiedzieć, że to twój.
<laughs>
Że oni tak wiedzą, że to jest mój prawdopodobnie.
Ale wiesz co, postaw chociaż jedno T N T, bo to się tak wolno pali.
Robią...
Nie, widzowie lubią twoje koty.
Właśnie. Tak?
No.
No nie wiem.
Komentarze.
Skąd wiesz?
Ej, coś kiepsko się to pali.
Widziałem.
W ogóle to jesteś zoofil i wszyscy, wszyscy mocują moje koty.
No, zaraz cię stroluję i pójdę twój dom najpierw zjaram. O, dobry, to by był dobry trolling.
Biedne małe kotki sobie siedzą grzecznie w kącie przez cały dzień.
Ej, dobry to był trolling. Wybuch. Jak myślisz, dobry no trolling, idziemy
Który trolling?
Co przyjdzie?
do Asi. Tylko cicho, ona nie wie.
Nie! Nie, ej, a, co? Nie ma.
Jak poleciała!
O, puh.
Olej!
Ja cię kręcę.
Albo szuci, dawaj do nią. Chodźcie już do mnie, dawaj, bo już jestem tutaj. A moje koty?
No jesteś.
Weź się je wyprowadź.
Jak wyprowadźmy?
No nie wiem. A, podpaliła! Nie, nie, nie! Przeżyłeś. Ja głupia chciałam go podnieść z zapalniczką w ręku. No nie.
Ten to już zwariował z tym.
A propos Majusek, jak chciałeś wiedzieć, gdzie jest twoje T N T, twoje T N T było schowane tutaj.
Majuska nie ma przecież z nami.
Ale on będzie to oglądał.
A, no tak.
Bo ja mu zabrałam T N T, bo mi chciał wysadzić domek.
Gdzie jest tego T N T?
Koła łóżka pod tym, pod deskami.
No, zawsze pod poduszkę coś schować.
No ja mam zawsze też poduszkę.
Mm, no.
<laughs> Mojego przyjaciela.
Kurczę, jak to się ładnie pali wszystko.
Ale ja mam lagi straszne. Bez kitu.
Też mam lagi.
Ty, ty, a, się...
U! Co i temu wywaliło? O ja.
Ale jak to ładnie wygląda, zobaczcie.
O, żeś teraz trzeba podpalić.
Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Lawę wylać.
Ja mam takie lagi, że się nie mogę ruszyć.
Bebuch, czemu nic nie mówisz?
Ej, lawę wylejcie. No nie zbierajcie tego.
A, muto masz, a czemu? Czemu masz muta?
Się mutuje. Wow.
No lawę!
Mm, zobaczmy, gdzie wylecę.
No, spalą się itemy.
Ja, ale ja sobie nie wyjdę teraz.
Bum.
Bonsai!
Bonsai.
I tak się nie wszystko spali.
Wielki pożar u Asi w domu.
Niezłe. Czemu jest zmutowany mikrofon?
A, ale tak się nie wszystko jara. Tak to.
Jak to czemu? No, później ci powiem.
Melony. Pieczone melony. Chcę coś melona pieczonego. No nie, a ja się dziwię, że mam takie lagi, a to co chwilę T N T leci.
Ło.
Nie, T N T jest słabe jakoś ostatnio w ogóle zmienili to T N T.
Znerfili.
No dokładnie, znerfili.
<laughs>
No daj się.
Dobra, teraz idziemy do mnie. Jeszcze nie wszystkie itemy spłonęły.
Nie, czekaj, daj mi wyjść, bo ja tu padnę zaraz, ona nie mnie wywali. O, teraz se możesz.
Dobra, tam dalej cię już nie palcie, bo się śnieg zajara.
Śnieg się jara, no rzeczywiście.
Dobra, idziemy do mnie. M- mój, mój domek.
Jak już normalnie,
Fajne to jest.
Ej, czekajcie, ja chcę to wysadzić.
normalnie jak ja wejdę do ciebie. Okej.
Co chcesz wysadzić?
Jak myślisz?
Twój domek.
Mój domek?
Ej, patrzcie, to będzie piękne. Ej, no to, no ja, kto to zrobił?
Co?
Kto to zrobił?
No ale co, gdzie?
Ale co?
Gdzie ty jesteś?
Ale co?
Albo ja podpaliłem, albo ktoś mi podpalił, albo się samo zapaliło, to nie wiem.
Przecież tutaj ciebie nie ma.
Gdzie?
To żeby się nie pomylili domków.
Chodźcie do mnie teraz.
<laughs>
No, nie pomylcie, bo tam ludzie przecież to mają...
A.
Chodź do, chodź do Glizara. Ui.
No Glizdor miałeś to wysadzone.
Mm-mm. To, co za problem?
Jeszcze z tej strony, Glizar, jeszcze z tej.
Uja.
Ulala.
Poszło.
Ej, jak jest ta lawa, to jeszcze się las podpali. Ej, ja idę drzewa podpalać.
Podpalamy drzewa, nie ma.
W tym momencie nie... Kurczę.
Wielki wulkan wybuchł.
Obrońcy praw zwierząt, ekolodzy i tak dalej wyłączą filmik.
Wielki wulkan wybuchł.
<laughs> Bardzo prosimy.
<laughs>
Ej, nie.
No, ktoś tu nieładnie drzewo ściął.
Bo grozi zawałem lub ciężkim <laughs> uszczerbkiem na zdrowiu.
Niech wyjdzie na zdrowie.
Wypijmy pół litra za zdrowie.
<laughs>
Ej, czemu się nie pali, lol?
Wypijmy za błędy. Jakoś tak to leciało, nie? <laughs>
Mój domek.
I gitar.
To Ewa Farna, Ewa Farna śpiewała. Wypijmy za błędy, coś tam, coś tam.
Co?
Farna? Jest.
A tak, a, z,
Nie no, coś
Ale to jak
a tak
ty.
ona to
miałem...
To nie, bu to nie była farna, tylko farma.
śpiewała w ten, w szansa, ona to śpiewała w Szansa na sukces, jak miała dwanaście lat.
<laughs> Ło. To bardziej prawdopodobne.
Wie.
Ej, co tu się stało? A, tu T N T wybuchło. Ej, ale jeszcze dobra, jeszcze mój, mój magazyn stary trzeba podpalić.
Ja mogę jeszcze...
Wybuch, znaczy wybuch.
No gdzie on jest? Nie pamiętam.
Ja, ja pamiętam gdzie. Hi, hi, hi. Ale źle, źle poszedłem.
Ej, chodźcie, bo tu jest jakieś wejście Glizdora. Chodźcie, jeszcze tutaj T N T postawimy.
Tu jest. O, Glizdor już się wszystkim zaopiekował.
No nie za dużo kładę tego, ale...
A gdzie to jest? No ja nie wiem.
To jest...
Wow.
Dobra, czekaj, ja stąd spadam.
Ej, mogę to nagrać, ten puścić? <laughs>
Sayonara.
Ale gdzie wy jesteście? Weźcie mi powiem.
Sayonara.
Dupy!
Ła!
A ja laga nie miałem. To był mój były magazyn.
Już tu ciemno.
<laughs> Widzicie to? Tak to się niszczy po mojemu. <laughs> Mój magazyn.
Zabiję was.
Tanki sto jeden.
Będę płakać. Już nie będę grać w grę.
<laughs> Ej, oglądaliście ten filmik? Reporterka pyta się kolesia, a co będzie pan robił Sylwestra? Będę grał w grę.
No to wiem, no to przecież to stare bebu i...
Stare jak świat.
Whatever.
To jest świetne!
Ale
<laughs>
<clears throat> to było mega.
Będę grał w grę.
Ja.
A jaką?
A ja będę trollował. A ja będę trollował ludzi.
Tomb Raider.
Ja będę trollował ludzi.
<laughs> Ej, patrzcie, ile zostało z mojego I B na domku.
Ej, jeszcze, jeszcze tutaj jest mała taka niespodzianka.
To dużo. Ty, wiesz co, jeszcze da się w tym mieszkać, człowieku.
<laughs> Ej, tak, będzie Assassin, Assassin's Creed, nie?
No, ty zobacz, zobacz. Idealnie dla, dla Tarzana. Ja, widzisz, dostałem się do swojego łóżka.
<laughs>
O, widzisz? Patrz na to. A, kurwa.
Wiedziałem, byłem, bo po prostu miałem taką ochotę to zrobić.
A to jest to Glizor, co pokazywałeś w filmiku.
Tak.
<laughs>
Że zaraz kopiemy do mojego domku.
To jest świetny bug, nie?
Tylko czekaj, bo muszę wyjść stąd jeszcze.
Jak masz creative'a włączonego i położysz się w
Nie, Asia, nie, nie,
Panie, jara się.
łóżku i naciśniesz, żebyś nie spał, to rozwalisz sobie łóżko.
nie. Ja cię chciałem tak ładnie strollować.
Co to było?
O, mój domek!
<laughs>
<laughs> Chodźcie do mojego domku, to zobaczycie. Do mojego domku i w prawo.
Będzie to wyjście.
User joined your channel.
O, jestem.
Złego. Siema!
Oglądałem...
Jęcki.
Ło.
Oglądałem anime, najnowszy
No.
O, szkoda, że cię nie ma na serwerze.
odcinek. Takie było.
Uuu.
Wysadzamy mapę!
Nie, no co ty jeszcze, nie.
Nowa mapa już?
Znaczy domy jeszcze niektórych zostawiliśmy, tylko swoje wysadziliśmy.
No, prawie.
No, ciekawe czy tam...
Ojej, ja.
Ło.
Dawaj, dawaj.
Mój czy, czy Chrisa, mój tylko te pośrodku mój się wysadzi, bo ja tam nic nie miałem, ale nie wiem jak Chrisu i Chomik czy coś mieli.
Tanki mi się nie załadowało, lol. O, dobra. Nie no, Chrisu jutro będzie. Dobra, nie wysadzajcie tyle tutaj.
Benny, wysadzaj tu, wysadzaj! Jedziemy do samego dna.
Nie.
Już.
<laughs> Dawaj, ja będę kładł, a ty wysadzaj.
To lepiej zrobić coś takiego.
Cicho. Czekają. Dawaj, człowieku.
Wiem to. Kłamiecie mnie. Jak zawsze.
A tu już cały czas wybucha. No dobra.
Babucha?
Albo przyjdź do mnie domku.
O.
No
Zaraz.
Jakie efekty!
to trafi.
Najpierw idę do chomika.
Położysz troszeczkę, reszta wybucha. <laughs> Bebuch jak się tak szybko nakłada, że położone to wybucha.
No i właśnie chyba o to chodzi. Ja tylko nadążam
Niech się stanie
<laughs> Ja tutaj...
oświetlać.
światłość.
O lol.
Jaka koparka, nie?
Aaaa!
<laughs>
Już bedrock!
<laughs>
Tam dupa.
Ała!
A ten tu skubaniec z góry nam rzuca T N T.
Spadłem. Dobra, chodźcie. Strolowaliśmy nasz serwer. <laughs> Który raz z kolei nie powiem. <laughs>
Eee, to był
Wiecie ile
Chyba piąty albo
chyba...
mam staków węgla?
szósty już.
Zaraz wam powiem.
To był szósty albo piąty.
LOL! Ale fajnie bedrock wygląda.
Ale mam lagi. No już nie. Okay.
Mam piętnaście staków węgla.
No ale my tego nie bierzemy. Ja tam wziąłem chyba tylko ze trzy staki węgla.
Ui! Up, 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 up.
Wiem, piętnaście.
Odpala Jasia. <laughs>
Nie, dawaj, dawaj, tobie to lepiej idzie, a ja za chwilkę, kurde, wybuchnie ten
Kusi mnie, za, kusi mnie zapalić to lotnisko.
Patrz, Bebu, to jest moja skrzynka, którą mam wziąć.
komputer.
Czekaj.
Ja mam wszystkie rzeczy w sobie już.
Ja tu jeszcze podpalam.
Też mam wszystko przy sobie, dlatego nie chciałbym teraz umrzeć.
To jest moja skrzynka.
No, też bym nie chciała raczej.
Daniel. No.
Jeba.
No, no.
Ulala. U,
A się uważaj.
Do kogo mam iść? A, idę.
Yeah.
Cisnę.
Do mnie, do domku, w prawo i w dół.
<laughs> Prawo i w dół. Prawo, lewo, prosto do drzewa.
Tak, weź tam dojść, jak tu lawa jest.
W prawo, lewo i w dół.
Powiedz mi, jak mam tam dojść.
Dobra.
A, no nie, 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 bo ty masz game moda.
Wow.
To tak to z daleka popatrz.
Efekcie... <laughs> Efekciarsko.
Aha!
Efekciarsko normalnie.
To trochę jest dziura przed. Znaczy taka do bedrocka, więc
Trochę. <laughs>
Widzicie?
lepiej, żebyś nawet tutaj, wiesz, żebyś nie wpadł.
To wszystko jest do przeniesienia ode mnie.
No.
Kogoś tu widziałem.
User disconnected from your channel.
Tam lata ktoś.
Ktoś jeszcze wbił do nas na TeamSpeaka?
No ja.
Halo.
Chicho.
Ej, gdzie jest Blizzard, ta twoja skrzynia?
Nie, już sobie mam wszystko przy sobie. Byś mi jeszcze rozwalił.
Benia sobie
Ej, to co ty zabierasz ze
O, bardzo
poszedł?
sobą?
dużo, zobacz.
Nie ma bena.
To, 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 to.
Chodź, pokażę mi skrzynię.
Mam wełny. Zaraz ci powiem, co zabieram.
Po co ci wełna?
Bo mam jej sporo, to chodzi. Nie będę chodził na obsach.
Grzyby się palą?
Nie. Ja, jak ja mam ze trzysta kitorów.
A co to w ogóle są za tabliczki? Nie czytałam.
<laughs> Lepiej nie czytaj.
Bebuch, ja mam ze trzysta kitorów.
Co ci tyle torów?
A wie dlaczego? Bo sobie zrobię coś fajnego. Prawdopodobnie gdzieś, gdzieś będę miał domek na samej górze. I tam sobie po prostu zrobię zjazd.
Ej! <laughs> Glizdor! Weź sobie to przeczytaj!
Aż idę, bo...
<laughs>
<laughs> Ty...
Nie.
Czytałeś to czy nie?
No się czytał?
Dobra, czekaj, bo ja tutaj czytałem...
Nie! Zepsuł!
O, ale...
Zepsuł!
Co tam pisało?
Jakie ciamajdy.
Że mapa jest cała roz... Aha.
Bo to... Bo to bebuch kurna zrobił.
Jeszcze Glizdor.
Pewnie.
<laughs>
By moje grzyby jak chcę je zniszczyć i spalić. Faa!
O, jeszcze Majówkę dom chcę zobaczyć.
Niech ginie.
Bo wiem, że zdemolował swój dom.
On to zawsze demoluje swój dom. A, nudzi mi się i podpalę. A, coś tam. Podpalę creepera. Znaczy podpalić creepera?
On zostawił kobla ile jedź.
Nie wiem.
Nie, wziął, widzę. Poza, pozabierał wszystko.
Pal się.
Ja kobla w ogóle nie miałem.
A masz! Za wszystkie krzywdy, dziadu.
Ale wełnę miał, ja też miał sporo.
O.
Mam tak. Mamy cztery staki arbuzów.
Ja mam stak arbuzu.
I oni mają tutaj sporo fajnych rzeczy.
Właśnie widzę, że pozostawiał nieźle sporo rzeczy.
Mam cztery. <laughs> I mam...
Sporo rzeczy.
Nie, nie, to nie zabieraj, bo ja mam cały stak, to później ci dam nasiona albo coś.
Ej, czterdzieści jeden strzał zostawił.
Ale ja mam już cztery staki. Mam jeszcze nasiona takie zwykłe do zboża.
Ale on mówi...
Mam trzy staki.
No ile on wiader miał? Ile węgla jest?
Będę miał tyle żarcia, że masakra.
Gdzie on wchodzisz?
No węgla mam piętnaście staków.
Ej, ile on wełny zostawił?
<laughs> Przy sobie.
Zobacz, trzy staki wełny.
To może go okradnę.
O, mam.
Nie.
U mnie?
Ja się...
Nie.
Ej, żeby nie było, ale ja okradam tego.
Majosek, pozdrawiam cię. I tak cię nie lubię.
User joined your channel.
Ej, no ale tyle węgla co ja mam, to mi nie, niepotrzebne w sumie.
User left your channel.
Okradam go jeszcze z sadzonek.
Mam tyle tej wełny, rozumiem was.
Okradłam cię z zapisu.
Haha, szlam mu skoszę.
Zaduli.
<laughs>
Właśnie szlam miałem wziąć.
Lol.
<laughs> Dawaj, dawaj.
Szlam? Jaki szlam? Co szlam?
Potrzebuję łop.
I zniknął. Patrz jakiś... Pokaż twarz.
Ale on ma strzał, ty.
Ej, gdzie jest to żelazo tutaj?
O.
To było moje żelazo. No nie ma.
Takie.
Wziąłem.
Ja nie wiem, ja nie brałam.
W ogóle czemu ty grzebiesz w moich skrzynkach? Znaczy w naszych.
Jaki waszych ty?
No, moich Chrisa i chomika.
Nie ma waszych, twoich. <laughs> Nie ma nikogo.
Już.
Poszukać jeszcze w swoich tych, żebym czegoś nie gwizdnął, bo to bambus jest.
<laughs> Ej.
<laughs>
Nie biorę itemów.
Kto chce wysadzić mój domek?
Walę to. Żelazo mam, jak coś od ułasi.
Pamiętasz ile?
Wezmę wiadro lawy i... O, właśnie, wezmę wiadro lawy i wiadro wody.
Taki coś.
To się przyda.
No pamiętaj, bo ja zapomnę po złości.
W sumie to wiem, gdzie pójdę. Idę na pustynię. Tam było sporo itemów.
Sadzonki nie potrzebuję, kurde.
Ale tam zostaw im te itemy, bo tam są ich itemy.
A to są... Ja przecież ja z nimi gram, to są nasze wspólne itemy wszystkich.
No.
A? A?
A?
Zatkało kakao.
A? A, myślę, że nie ma.
Zatkało kakao.
<clears throat> Ma ktoś jeszcze lapis?
Lapis? Asia ma lapis już tam.
Po co ci tego napisu? Całe mi zabrałem.
Ona ma bloki.
Znaczy ja mam te... Yy,
Czy na mną?
Ona ma...
bloki całe.
Ile masz tych bloków? Bo ja mam dwadzieścia sześć.
A ja mam dwadzieścia jeden.
No to dawaj, podrzucę ci to zaraz.
Daj mi, bo ja mam jeszcze kilka wolnych okienek, więc jak coś, to sobie coś weźmiesz.
Aha.
To pamiętaj, że masz dwadzieścia coś.
Właśnie idę pozbierać tego...
W sumie ja lapisu i tak nie używam.
Ten, ten piasek do glowstone'ów, bo tam było go pełno, to go pozabieram sobie.
Gdzie jesteś, Bebuś?
Nie pobiorą
Zaraz będę u
Bożko
narzędzia i
ciebie,
mu.
barele.
czekaj. Teraz, kochana, będę u ciebie, poczekaj sekundkę.
To to będzie jeszcze.
To, nasiona arbuza wezmę. Arbuza? Arbuza.
Ja mam arbuza, więc ja...
A, dobra.
Nie, ciemne drewno nie potrzebuję.
Więc ja będę mieć na pewno nasionka.
Też mam arbuzów, mam cztery takie arbuzów, także lajcik.
Redstone'a nie, może węgiel bym wziął.
Właśnie, żeby się nie powtarzały takie rzeczy, bo szkoda miejsca.
Albo to wezmę. A nie, tego mam dużo.
A wiesz. Ze staka się zrobi ziarna.
Będę miał raz.
No, stak ziarna, żeby był.
Będę miał raz, dwa, trzy, cztery. Cztery staki strzał. Przydadzą mi się. No, przydadzą się do ataku.
Strzały? Po co ci?
No wiesz, jak ciężko strzały zdobyć? W Minecrafcie?
No w sumie nie wiem, to nie używałam strzał za bardzo.
No właśnie. O.
Wkurzało mnie nigdy, że nigdy nie mogłam... Znaczy zawsze mnie wkurzało, że nigdy nie mogłam trafić.
A ja właśnie lubię strzelać.
O. A to było.
Chodź tu, creeperku. Detonuj się. Dziękuję bardzo.
A mówiliście Chrisowi i całej reszcie, że jest zmiana mapy?
Tak, tak. Jutro będą po pracy. Mniej więcej koło siedemnastej. Więc ja też będę, ale...
Żeby się nie zdziwili i nie wkurzyli.
Właśnie nie wiem, czy pojadę tam, czy nie. Ogólnie miałem jechać do Warszawy, ale... Jakoś mi się chce, ale mi się nie chce. Bo tam nie ma co robić. Dobra, ja w sumie... Bebuszek, my to możemy kończyć z tym filmikiem. Ja sobie... Łaj, laga złapałem. Wyrender...
No coś tam.
No luzik, dobra.
Wyrenderuję i to chodź...
Ja tutaj zbieram lapis, może jeszcze z parę bloków zrobię.
Chodźcie tam, gdzie się witaliśmy. Chodźcie tam, gdzie się witaliśmy. Strol strolujemy i wrzucimy na YouTube.
Moment, nie?
Zaraz go zmontuję.
Na YouTube.
Na YouTube.
Yeah!
<laughs>
You, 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 YouTube.
Na YouTube.
Na YouTube, na YouTube, na YouTube, na YouTube.
To gdzie my żeśmy zaczęli? Przed moim domkiem. Znaczy... Okej, to ja już lecę.
Na YouTube! Na pochybel bazę.
Macie miejsce na, na tych trzech klockach. Na tych, na tych drewnianych klockach stańcie.
Ej, co to ma być w ogóle? Glizdor, wiesz co?
Ona słyszę szczura.
Nie umiesz w ogóle.
Lecę.
Nie.
Zobacz, jak się to robi. Pyk.
Oj, dobra. Pomyślałem sobie o podium.
Ja już wiem, gdzie jest miejsce.
Odsuń się! O, ej.
Hmm.
Ty, zniszczył.
No.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Już.
Do rowu.
<laughs> Hej.
Dobra, dobra, stańcie tam, no.
<laughs> I tak.
Paniura.
To pozdrawiam. <laughs> Ej, babo. Weź go zabuduj. Hej. Wiktor. Świnia.
<laughs>
No dawajcie, stańcie tam.
Też mi to. Miała.
A coś tu jeszcze stało.
Dobra.
A, w ogóle to bema nie mam. Zrobić się wodę?
Tego jak zwykle nie ma. Jesteś?
A ile dzięki?
Benny.
Nie ma go!
No.
On się... on wyszedł wcześniej.
No dobrze, to my się żegnamy z widzami.
To za...
E, zapraszamy na kolejne filmiki do oglądania.
No, siema.
Kary move out.
Tyłek bo pokaż.
No i
<laughs> Przeliczałem kluchy z rosołem.
ja ogólnie zapraszam do subskrybowania mnie.
<laughs>
Nie wiem, czy bebuch będzie wrzucał filmik na YouTube do siebie.
Nie no, nie, ja bym tego nie...
Jeśli tak, to do niego też
Na YouTube.
No, no, no.
pozostawiam kanał w opisie. No i do zobaczenia.
Ja też mam!
Pod warunkiem, że mi się będzie chciało wrzucać. No, ale może wrzucę.
W takim razie do zobaczenia.
Ale to tak, to... Glizor ciebie ktoś ogląda?
Ale, ale nie mam, nie no, nie mam.